Strony Foxy Fox, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj pogramy sobie w Brawl Stars. Yy, niektórzy mogą się do tego przyczepić, że mam tysiąc sto pucharków, ale nieważne. Dzisiaj zagramy sobie z ekipą Olikom czterysta osiemnaście
Elo, elo.
i Zenek.
Cześć, jestem Zenaka, subskrybujcie mój kanał, koniec.
No a i bardzo ważne, dołączcie do Fort Gaming Ty, bo jesteśmy bardzo dużym klanem i mamy pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwóch typów, z czego ja jestem osiemnasty.
Dobra, wezmę, bu- wezmę bula.
Okej, więc zagramy sobie teraz Saigę. Ja już jestem ready. Kupiłem sobie Rosę przed chwilą.
No ja też.
Jak możecie zauważyć, że mam power pierwszy i zero pucharków. No więc gramy. Rosa w drugiej drużynie, co?
Chwilę to, chwilę to może ja będę pilnował tego, bo ja jestem dobry na blisko.
Zenek, ty pilnuj bazy, ja idę sobie też.
E, tutaj, kurde, mają Gina i Pam.
Ja... A Jean jest akurat słaby.
Kurde, rozwaliła mnie Rosa.
Ej, dobra, idę im podrzucić, ej, idę im, pod, idę im podrzucić pieska.
Ja rozwaliłem Rosę. Rozwaliłem Pam, teraz tylko Jean. E, jednak nie rozwaliłem Jeana.
Ej, ej, ja idę, ej, ej, ja idę im,
Czekaj, ja zniszczę tą wieżyczkę.
Niż.
ej, ja idę hot doga dać im. Ej, ja idę rzucić hot doga.
Dobra.
Kurde, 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 kurde.
Ej, zniszczyli nam hot doga.
Dobra, jestem kolejny raz, kurde, zabili mnie na ulcie, no niestety.
O nie, mnie też zabili na ulcie.
Defend!
Sięga bot. O nie, bot.
Spokojnie, hot dog już jest.
Saiga bot. Kurde, stay. Dobra, ja go leję.
Walczymy.
Powiem ci, wrażenie z tej Rosy jak z El Primo, powiem.
Ej, pies go zatrzyma. Tylko ma sześć, sześć,
Tylko że ten atak obszarowy jest trochę dziwny. Ej, mało nie straciliśmy.
No, no ty.
Czekaj, Jean, Jean jest akurat słaby. Na blisko i na daleko.
Kurde, kurde, a, biorę ulta.
Ej, teraz robimy całą drużynę.
Jezus Maria. Ym, słabo to wygląda.
No, przegrywamy.
Dobra, biorę tego. Olikom, gdzie ty jesteś?
Tu.
Dobra. To idź, please, bo oni się tu leczą, co jest raczej słabe dla nas.
Ej, czekajcie! Ja, czekajcie, ja ich rozwalę.
No. Uwaga, ból wjeżdża. <laughs> Bulldog na tereny.
Rozwaliłem im to coś, czym się uleczy. Tam.
Okej, no nie, kolejny Saiga. Yy.
Akurat te Saiga są słabe.
Spokojnie, mój piesio tu jest.
Czekajcie, ja...
Hot dog tu jest.
Ej, czemu ja zawsze mam tak mało do ulta? Dobra, ja tu Gina rozwalę.
Czekajcie, ja idę do...
Ej.
Ja jestem w ich bazie.
Foxy.
Jestem u nich w bazie. O nie, za- zabije mnie ten bocik.
Foxy.
Ej, ten bocik jest dobry.
Halo. Foxy. Foxy, halo.
Kurde, my to przegramy, my to przegramy. Nie, to już...
Foxy, halo.
Co? Olikom?
Halo. Halo, chciałem ci powiedzieć, że po, powiedz jak będzie, ej, Foxy, powiedz jak będziesz kończyć odcinek, to ja powiem, co mają powiedzieć.
Czekaj, zniszczę Dina. Nie, zniszczyłem. O, dobra.
Ej,
Dzięki, Oliko.
Poczekaj, co mówiłeś?
że jeśli do, że ja, ja powiem, że, że później, żeby, żeby którzy obejrzą, to ja powiem później, co mają napisać w komentarzu, żeby czasami do momentu.
A! I po drugie, w komentarzu napiszcie, yy, który macie power na Rosie.
Pamiętajcie o tym. Później powiem, później powiem. Tak. A, po, a jeśli dotrwacie do danego momentu, to powiem zawsze, co macie napisać i przypniemy wam serduszko.
Bardzo słabe, bardzo słabo cię słychać, Olikom.
A mnie dobrze chociaż? A chociaż mnie dobrze słychać?
Napiszcie w komentarzu, czy Zenka dobrze słychać.
Albo sami się przekonamy, bo wy kłamiecie. Kłamczuchy.
I wbinaj, i wbijajcie na kanał Zenka, bo on też ma dużo filmów. No ja tak niezbyt.
Ponad, po, ponad osiemdziesiąt! Niedługo będę miał sto. Bo mam chyba siedemdziesiąt ileś.
Więc wbijajcie na jego kanał i subskrybujcie koniecznie.
Niekoniecznie. Na pewno, bo was zniszczę.
W Brawlu. <laughs>
Nie, w prawdziwym życiu.
To ostre słowa. <laughs>
Ja nie żartuję. Zaraz przegramy.
Ale tutaj no, no nie mamy szans na wygraną. No jeszcze trzynasty.
Nie no mamy, ale mamy.
dziewięćdziesiąt dziewięć procent przecinek dziewięć przegrana.
sto przecinek dziewięć. Mamy tylko...
Nie no, dobra. Niestety przegraliśmy jedną gierkę. Dziwne jest to już yy, przegrana Rosy. Tak sobie siada.
Dobra, a ja chciałem powiedzieć, halo, halo, muszę coś powiedzieć. Halo.
No.
Ale ej, ej, ale mi słabo nie poszło.
Poczekaj, poczekaj.
Jeśli osoby, które to oglądają, dotrwały do teraz tego momentu, niech napiszą w komentarzu hot dog.
N- nie, nie słyszę cię w ogóle.
Jeśli osoby, jeśli y, wszystkie osoby, które to oglądają do tego momentu, które dotarły, niech napiszą w komentarzu hot dog.
Dobra. Yy, wszyscy, którzy dotrwali do tego momentu, piszą w komentarzu hot dog. Yy, to <laughs> tak.
Dlatego, dlatego, że ja tak mówiłem podczas rundy na psa.
I otwieramy skrzynkę pra... No poczekaj. Otwieramy skrzynkę, no i osiem gemów. Pozytywnie, pozytywnie. Co mówiłeś Olikom?
Że chodzi mi o to, że dlatego, tak hot dog, dlatego, że ja tak w kółko mówiłem na tego psa podczas rundy.
O nie, hot dog.
No niestety, jak widzicie, bardzo wbijajcie na tego. Ej, weź zmień na Gem Graba albo Bounty.
Bounty.
Dobra, Bounty. To ja podbiorę pod... W ogóle mam trzynaście brawlerów.
Ej, a Pe- Penny jest dobra? Bo ja, ja mam, ja mam, ja mam osiem brawlerów.
Na Bounty tak. I ja wezmę Broka. Ja mam trzynaście.
W ogóle na którym poziomie jest kolejny brawler?
Jabula.
O, na pięciuset. A to niedługo będę miał.
Na pięciuset jest Jessie.
Ona jest w sumie tak prawie taka sama jak Penny. Podobno. Tylko nie jest piratem. I ma lepszy pistolet.
Dobra. Aha. <laughs> To jest złe. Dobra, ja jestem gotów. Ym... It's go time. Dokładnie.
O, masz Daryla. Gdzie ty? O, ready. Ready.
Tak, trafiłem Daryla z...
Ready, steady, go! O.
Dobra, haha. <laughs> Haha, on cię strollował.
A. A, mam cię gdzieś.
Kto napisa, kto dotrwał do tego momentu, zamiast hot dog pisze ym, Zenek strollowany.
Haha.
Nie, nie strollowany, po prostu ja go chcę, a nie mogę. Eee, zaraz mi się
To jest mapa i to jest mapa na daleko.
Y,
Penny ma tutaj bardzo dobrze.
no ja jestem na daleko, y, jakby co.
A ty masz Broka.
<laughs>
O, i w ogóle na, o, i w ogóle na G dwa A z kodem Z K y, ostatni dzień y, przeceny, trzy procent y, przeceny.
Dobra, ja ci pomogę do...
Wiem, że to niedużo, ale i tak y, taniej. Pamiętajcie.
Jakby ktoś mówił, to nie jest trzy procent zwrotu, tylko trzy procent przeceny.
Foxy.
Tak.
Ja, wszystkie Janusze teraz mnie słuchają.
Tak.
To jest przecena, nie zwroty.
Halo.
Tak.
Halo, halo.
Zwroty to my sobie możecie w Biedronce z Paragonem zrobić.
Właśnie.
Halo.
Tutaj z kodem Zenek na G dwa A.
Na pewno nie trzy procent zwrotu.
Piperka, uciekaj sobie, ha ha ha.
Ja ją zniszczyłem.
No nie. Wzięli nam bula, bula, bu, bu, bula.
Zniszczyli.
Pyk.
Halo, halo.
Czekajcie, ja załatwię Piperkę, bo ona jest na serio daleko dostępna.
Ej, chciałem powiedzieć... Halo, Foxy, Foxy, halo.
No?
Nie, już
Halo?
Chciałem powiedzieć ciekawostkę. Na odcinku chciałem powiedzieć ciekawostkę.
A tak fajnie było.
Jest. A nie.
Poczekaj w lobby powiesz, bo ja cię w ogóle w grze nie słyszę. Zabiłem piperkę.
W lobby powiem ciekawostkę dla ciebie i dla widzów.
Piperkę, piper. Co?
W lobby powiem ciekawostkę dla ciebie i widzów.
Dobra. A i koniecznie subskrybujcie kanał, bo musi się rozwijać. Jak na razie mamy tam bardzo mało subskrypcji. Koniecznie subskrybujcie. Byk, byk, byk. I lajkujcie oczywiście też. No niestety kolejna przegrana. Jakby co, jeszcze wejdziemy do lobby.
Czterech punktów.
No niestety utraciłem trochę pucharków.
Ile już nagrywasz czasu? Ile? Ile teraz?
Ym, no mów.
Nie, nie widzę, nie widzę.
Mów.
A więc tą ciekawostką jest to, czy wiedzieliście, czy, czy wiedzieliście o tym, że jeśli z języka angielskiego przetłumaczycie dżin, gene znaczy się, no to wiecie, że to nie będzie dżin?
Możesz jeszcze cztery.
No niezła ciekawostka, ja nie jestem...
No to co to będzie?
Nie pamiętam, ale ja pamiętam, że jest tak, że jeśli się wpisze y, wytłumacza y, z angielskiego na polski geny, no to nie będziesz miał dżin, tylko inaczej jakoś.
Wpisz, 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 zrób, zrób cięcie i wpisz.
Jeśli w ogóle coś tam było. Ej, Zenek, ja teraz gram.
A więc teraz sprawdzamy, czy Jean, czyli Gene. Co to wychodzi? Gen.
Nie.
No. No dobrze. Znaczy twoja teoria się spisała. A i, i w ogóle... Czekajcie.
Wywaliło mnie.
W ogóle Zenka wywaliło. Jezu, jest offline. Wywalił... O, jeszcze bardziej go wywaliło. Duo Showdown to ja zmienię.
Gramy?
Ja Daryla biorę.
Dobra.
Trafiłem go w bra- boksu. W boksie. Nie wiem.
A, ja, a taka ciekawostka, ja trafiłem Mortisa w Brawl Boxie. A i taka, a właśnie.
No, widzicie, prze- z kogo bra- brać przykład. Ja tu już jedna skrzynka jest. Halo, Rosa.
A ja chciałem powiedzieć, a ja chciałem się zapytać ciebie, Zenek, jakie inne gry będziesz nagrywał?
<laughs> Jaki co?
Inne gry będziesz nagrywał?
Ym, prawdopodobnie horror Evil Nun. Ym, już wiem, tam ogarniam. Pograłem sobie trochę. Tu jest Rosa na Power Cubesach. Uważaj. O, nie zdążyłem. Uważaj! Meteorot! Ajajaj, no niestety. Czwarte miejsce, to jest... Aha, to jest minus.
Ja weszłam na plus.
Dobra. Takim oto akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Jak wam się spodobał, dajcie łapkę do góry. Bardzo mnie to zmotywuje do nagrywania kolejnych odcinków. Więc do widzenia i tym żałosnym trio yy,
Czekaj, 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 chciałem jeszcze wspomnieć. Chciałem coś wspomnieć.
przegrywamy.
Ej, idziemy.
Pamiętajcie o komentarzach.
Ej, idziemy.
Pa!
Like a Hellcat.